Naruciak opowiedział o swoich planach odejścia z internetu. Ogromne kontrowersje wokół ostatnich poczynań Friza przerodziły się w jego duże kłopoty. Rezi zdradził datę nowego sezonu Sabotażysty. Oj Wojtek z odważną decyzją w swoim życiu. Elo Mordo z zaskakującym filmem i mam dla was jeszcze wiele więcej ciekawych newsów ze świata oraz YouTube'a. W dzisiejszych newsach, no i widzowie, dzisiaj Mikołajki i zaraz święta, a najlepszym prezentem dla mnie od was byłby zestaw łapki w górę plus subskrypcji z dzwoneczkiem, więc widzu, nie czekaj i zostawię teraz łapkę w górę po więcej. No a myślę, że już od następnych newsów takie taktyczne sześćset lajków i wprowadzimy świąteczny klimacik. A żeby być oczywiście na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje w internecie, no to walnij subskrypcję z dzwoneczkiem, a wtedy już żadne newsy cię nigdy nie ominą. A na start mam dla was aktualizację co do tematu z poprzednich newsów dotyczącego dokładniej Friza. Mianowicie od dwóch dni w sieci głośno jest na temat nowego materiału Friza. Chodzi o wyzwanie, w którym on i inni uczestnicy formatu Challenger siedzieli w wodzie w bardzo niskiej temperaturze. Natomiast reakcja ich organizmów po wyjściu z lodowatej wody była co najmniej niepokojąca ze strony widza przede wszystkim, ponieważ aż tak długie przebywanie w tak zimnej wodzie grozi nawet w najgorszym wypadku śmiercią. No i też z tej uwagi odcinek spotkał się z naprawdę dużą falą krytyki w całym internecie, a jeden z uczestników Mokry Suchar na swoim streamie poinformował, że nawet do dziś przez to ma uszkodzone wszystkie nerwy w dłoniach, w palcach u stóp cały czas czuje mrowienie. A teraz do sprawy odniósł się również Ośrodek Monitorowania Zachowania Rasistowskich i Ksenofobicznych. Organizacja podkreśliła, że w tym wypadku mogły zostać złamane przepisy kodeksu karnego, takie jak narażenie człowieka na niebezpieczeństwo czy sprowadzenie stanów powszechnie niebezpiecznych dla życia lub zdrowia. Dodali, iż udostępnianie tego typu materiałów nieletnim i młodzieży można uznać również za naruszenie artykułu dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli publicznego nawoływania do popełniania lub pochwalania występku. Także no naprawdę jest to dość poważna sprawa i Friz przez to no może się nabawić dosyć dużych kłopotów, a jak będzie faktycznie, zapewne dowiemy się w najbliższych dniach, gdy to sprawa jeszcze bardziej nabierze tempa. Teraz coś w temacie Łatwoganga, mianowicie kilka filmów temu opowiadałem wam, no i jak na ten moment mamy już kolejny odcinek z całej podróży. I jak sam tytuł tego filmu mówi, przejechał on całe Niemcy na rowerze w zaledwie trzy dni. No i ten materiał jest już przede wszystkim o wiele dłuższy od poprzedniego, no i przedstawia też o wiele dłuższy zakres podróży. Co warto powiedzieć, to jak sam Nactajas w filmie w opisie poinformował, odcinków będzie sześć z całej serii, z czego oczywiście dwa już dostaliśmy na ten moment, więc no kontentu naprawdę trochę się zapowiada, no i również co widać po komentarzach, widzom to się podoba i ma to naprawdę pozytywny odbiór ode mnie. Jeszcze raz wielki szacun dla Łatwo za bycie, no można to powiedzieć, najbardziej kreatywnym influencerem czy twórcą w całym polskim internecie. A teraz jeśli ty, widzu, chcesz się pojawić tuż za mną, jak te osoby, które teraz tam właśnie widzicie na naszym ekranie, to w komentarzach napisz plotki, no i dodatkowo dopisz swoją opinię na temat dzisiejszych newsów, a wtedy przypnę ci serduszko właśnie do każdego komentarza z frazą plotki, przypinam serduszko, także myślę, że warto, no i oczywiście wtedy masz szansę się tam pojawienia. No i widzowie, zapraszam do wspierania kanału, ponieważ teraz święta, okres świąteczny, możecie sprawić mi fajny prezent, ale lepszym prezentem ode mnie, widzowie, będzie i tak subik i łapeczka, czy komentarz. Możecie to poczynić kompletnie za darmo. Serdecznie Polecam. Teraz chyba dość wyjątkowy news, można chyba go tak nazwać, bo pierwszy raz mówimy w newsach o ziemniaku, czyli już naprawdę można powiedzieć, że legendarnym youtuberze, którego pamiętam, że jak zacząłem oglądać YouTube'a, nagrywał, no i nagrywa aż do tego momentu, gdy sam tego YouTube'a robię. Więc w sumie jest to dla mnie dosyć fajny i przyjemny temat. Lecz tak samo od dobrych kilku lat realizuje on pewną serię, która właśnie przypada na grudzień, czyli oczywiście świąteczną serię, dokładniej AdwenTech, czyli daily w postaci filmów z otwierania kalendarza adwentowego, ale w wersji technologicznej, oczywiście również prowadzonym z innymi twórcami, którzy dostają prezenty właśnie od ziemniaka. No naprawdę jest to dosyć mocno kojarzona seria właśnie z jego kanałem, bo w sumie nie wspominałem, ale dla osób, które go nie kojarzą, prowadzi on content związany głównie z testowaniem różnych technologii, czy to sprzętu gamingowego, czy również składania komputerów, składania komputerów dla influencerów. No przez ostatnie lata zebrała się naprawdę tego masa, ale głównie jest to content, że tak powiem, technologiczny. No i co ciekawe, teraz po raz kolejny pojawiła się właśnie seria AdwenTech, oczywiście również z gośćmi na filmach. I zdecydowanie to, że sama seria jest dalej przez niego prowadzona, niezmiennie już od kilku lat, jest ze strony Ziemniaka naprawdę świetną akcją, bo w końcu sądząc po komentarzach jest to coś, na co jego widzowie czekają co rok, także no nie ma się co dziwić, bo sam te filmy oglądałem i dlatego też teraz wam o tym opowiadam. Dajcie znać, czy również oglądaliście bądź oglądacie Ziemniaka. Ciekaw jestem, czy są tu jacyś jego widzowie. Teraz coś z działów stricte newsów minecraftowych, mianowicie od twórcy z ekipy Rapy, czyli w tym przypadku, uwaga, Busha. Dostaliśmy naprawdę ciekawy materiał, uwaga, niezwiązany z contentem serwerowym, że tak powiem, bo w końcu taki był najpewniej najbardziej opłacalny ze strony rozwoju serwera, jednak no wydaje mi się, że jego widowni po prostu brakowało kontentu spoza tego serwera, no bo ile można oglądać, jak ktoś gra na jakimś serwerze. Co jego widzowie również trafnie wyłapali, jest tam naprawdę masa komentarzy w stylu w końcu film właśnie nie z serwera, więc szacunek. A jak chodzi o filmy z serwera, to właśnie będzie on publikował je zapewne na drugim kanale, który to jakiś czas temu stworzył, także w zasadzie, jak już powiedziałem, dosyć fajna opcja. Jak chodzi o sam film, to jest on z Minecrafta Hardcore i dotyczy głównie przeolbrzymiej budowli, dokładniej bazy, w zasadzie to bardziej wulkanu niż bazy, no bo bazy to za bardzo nie przypomina. Ale co ciekawe, to w tym pomógł mu również Napierak, czyli również kolejny członek ekipy Tobiasza. Daję lajka od siebie, bo naprawdę był to ciekawy film do obejrzenia, no bo w zasadzie w końcu spędził on niecały tydzień, jak przełożymy to na realny czas, więc jak na jedną budowlę, no jest to mocne. To jest, widzowie, takie szybkie info odnośnie mojego drugiego kanału, ponieważ tydzień temu opowiadałem wam o tym, że wrzuciłem tam materiał odnośnie Łatwoganga, a w tym tygodniu mówię wam o tym, że wrzuciłem tam materiał o całej historii Buddy, no i tego w zasadzie jak sam siebie zniszczył i wszystko stracił, jak teraz widzimy. Także naprawdę serdecznie polecam sobie zerknąć już po obejrzeniu tego filmu na mój drugi kanał komENT, no i zerknąć również, obejrzeć do końca ten materiał, bo uważam, że jest naprawdę ciekawy, jest dłuższy, lepiej zrobiony uważam, no i według mnie też o wiele ciekawszy. Link macie w opisie. Teraz coś odnośnie Oj Wojtka, bo ostatnio opowiadałem wam o jego powrocie na YouTube'a, no i tym razem opublikował on równie zaskakujący materiał, tym razem z, jak sam to nazwał, nowym startem w jego życiu. Mianowicie Oj Wojtek w najnowszym filmie poinformował, że na jakiś czas wyprowadził się z Polski i wyjechał do Japonii. Na filmie przyznał się również, że ostatni okres był dla niego bardzo trudny i że dlatego zdecydował się na radykalny krok, czyli zakup biletu w jedną stronę do Japonii. Zapowiedział, że nie będzie nagrywać wyzwań, chce po prostu pożyć i odbudować swój spokój psychiczny. Także no jest to dosyć zaskakująca, jak i odważna decyzja, bo w końcu z dnia na dzień wyjechał z Polski do Japonii z biletem w jedną stronę, nie planując jak na razie żadnego powrotu. No jak na ten moment pierwszy film również z Japonii zyskał naprawdę fajny odbiór ze strony widowni. Zobaczymy, jak będzie z kolejnymi, ale sądząc po komentarzach widowni, myślę, że może być dosyć ciekawie, no bo mimo że był to dosyć luźny materiał, zebrał on naprawdę pozytywny odbiór, a komentarze właśnie to po prostu potwierdzają. Teraz dosyć specyficzny temat podesłany przez moich reporterów na Discordzie, na którego was serdecznie zapraszam, ale przejdźmy do samego tematu, mianowicie dotyczy to filmu Marvela, ale też nie do końca, bo chodzi tutaj dokładniej o dwóch odkrywców, którzy zmierzając do kopalni natknęli się na otwarte wejście do jaskini, a zanurzając się prawie trzysta metrów pod ziemią i mając prawie pięć mil tuneli, odkrywcy twierdzą, że znaleźli ukryty w jego głębinach plan filmowy Marvela. Wewnątrz kopalni znajduje się retro niebiesko-biały amerykański bus, scena i winda. Istnieje również opuszczona przyczepa kempingowa i plan oświetlenia. Według doniesień sieć tuneli wykorzystał także w marcu Tom Cruise. Jeden z odkrywców powiedział: kiedyś nad wejściem do kopalni znajdowały się ogromne betonowe bloki, ale spacerowałem i zauważyłem, że zostały usunięte. To było niewiarygodne, niesamowite. No i fakt faktem, tak jak powiedział, no jest to dosyć niewiarygodne, no bo w końcu rzadko kto wchodząc do jakiejś losowej kopalni nagle napotka tutaj plan filmowy Marvela. No jest to dosyć mocne i można właśnie powiedzieć, że niewiarygodne, no ale jak teraz się dowiadujemy, jest to oficjalnie potwierdzona informacja, więc prawdopodobnie właśnie jest to takowy plan. No po prostu raczej mała szansa była na to, że właśnie znajdą takowy plan. Dajcie znać zresztą, co o tym sądzicie. Ja myślę, że to dosyć mocna akcja, no i w zasadzie ciekawa. Trzy tygodnie temu opowiadałem wam o temacie Elo Mordo, który to wtedy pobił rekord salt w tył w przeciągu dwudziestu czterech godzin i uwaga, zrobił ich wtedy ponad tysiąc, dokładniej tysiąc osiem. Przy czym oczywiście pobił również rekord iShowSpeeda, czyli jednego z najpopularniejszych twórców YouTube'owych w zasadzie na całym świecie. Także no już wtedy dosyć potężnie zaskoczył i tym razem nie jest inaczej, bo w swoim najnowszym filmie opublikowanym wczoraj wykonał pięć naprawdę trudnych wyzwań. Mianowicie w samym filmie wykonał takie wyzwania jak maraton bez przygotowania, wejście na najwyższy szczyt Polski, Rysy, znaleźć igłę w stogu siana, czy nawet spróbowanie najostrzejszej pizzy świata. Jak chodzi o wejście na najwyższy szczyt Polski, czyli Rysy, określone w zasadzie przez niego najłatwiejszym wyzwaniem, udało mu się to. Jednak no pierwsze większe problemy pojawiły się przy czterdziestodwukilometrowym maratonie, który mimo wielu zwątpień również dokonał z sukcesem i co ciekawe pojawili się tam nawet tacy twórcy jak dexsi i Sagi, którzy czekali na niego przy mecie, także no w sumie fajny cross akurat tutaj. Następnym zadaniem było coś, czego myślę, że nie wykonałbym totalnie, czyli ułożenie kostki Rubika, ale o wielkościach dziewięć na dziewięć, co jest naprawdę niełatwym wyzwaniem. Może was zdziwię, bądź nie, ale takie również wykonał. Jednak no igła w stogu siana, nie mówiąc tutaj O przysłowiu raczej była czymś, co zdecydowanie zaskoczyło najbardziej. Chodzi o to w tym, aby ukryć igłę właśnie w sianie, w którym Marcel musiał jej szukać, a z racji, że igła naprawdę no jest małych rozmiarów, no nie było to po prostu najłatwiejsze. To również mu się udało. Nie no dobra, to akurat taki żarcik, nie udało mu się to. Wcale mnie to nie dziwi, bo gdyby mu się to udało, rozwaliłoby mi chyba to łeb. Bo był to właśnie żart na koniec filmu, ale za to, że nie wykonał tego zadania, poinformował nas o tym, że spróbuje wykonać to wyzwanie jeszcze raz wraz z najbardziej lajkowanym challenge'em z komentarzy, ale za to, co ważne, udało mu się faktycznie spróbować najostrzejszej pizzy na świecie. No w zasadzie jej kawałek. Pizza miała aż dziewięć milionów skowili, co nie jest małym wynikiem i uwierzcie mi, że tak jak brzmi, tak naprawdę jest to mocne. No i co tutaj więcej mówić, film jest totalnie mocny i szacun dla Marcela za takie pomysły, a przede wszystkim to ich oczywiście wykonanie, no i czekam po prostu na więcej. Teraz omówmy sobie temat nowego sezonu Sabotażysty, czyli dość wyjątkowego programu Reziego, który odniósł naprawdę przeogromny sukces. Mianowicie po ogromnym sukcesie pierwszego i drugiego sezonu programu stworzonego właśnie przez Reziego, fani dalej czują niedosyt. Widzowie nie mogą doczekać się, aż trzecia edycja show z influencerami ujrzy światło dzienne, no i wcale nie ma się co dziwić. I oczywiście pojawia się kolejne pytanie, kiedy pojawi się nowy sezon Sabotażysty? No i w zasadzie odpowiedź na to pytanie dostaliśmy teraz od samego Reziego, gdzie to podczas sesji Q and A został zapytany o konkretną datę premiery trzeciego sezonu Sabotażysty, a w odpowiedzi Rezi napisał: jeszcze musicie wytrzymać kilka miesięcy, Sabotażysty sezon trzeci możecie się spodziewać na przełomie marca, kwietnia, oczywiście następnego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także w zasadzie, no wiadomo, jeszcze trochę musimy poczekać, ale ciekaw jestem, kogo tym razem zobaczymy właśnie w Sabotażyście, no bo myślę, że może być dosyć ciekawie, skoro no już wielu dużych twórców się tam pojawiło, więc może kogoś weźmie trochę mniejszego. No myślę, że mimo wszystko może to jeszcze zaskoczy. Teraz news odnośnie Naruciaka i tego, co ostatnio wokół niego krąży, czyli wieść o jego odejściu z internetu. To ja w zasadzie teraz powoli się potwierdza, a mianowicie po prostu poznaliśmy co do tego odpowiedź. Dokładnie gdyby ktoś nie wiedział, kim jest Naruciak, co myślę, że jest wręcz niemożliwe oglądając polskiego YouTube'a, bo w końcu jest to twórca działający na YouTubie od naprawdę wielu, wielu lat z naprawdę gigantycznymi zasięgami, społecznością, no i również pod względem subskrypcji zdecydowanie zajmuje topkę, bo ma on ich ponad trzy i pół miliona. Jego content w zasadzie nie skupia się na czymś, nie wiem, niesamowitym, bo jest to jedynie komentowanie popularnych polskich seriali, często oczywiście w komediowy sposób. No i dla kogoś jest to jedynie komentowanie, ale jednak spodobało się to milionom osób i jego filmy do dziś generują setki tysięcy wyświetleń na jeden materiał. No i tak w zasadzie już od dziesięciu ponad lat działa na YouTubie. No naprawdę jest to mocny twórca. No i oczywiście po tak wielu latach spędzonych na jednej platformie, po tak wielu zrobionych filmach, przychodzi czas, gdzie po prostu no chciałoby się już od tego trochę uciec. No i nie ma co ukrywać, pewnie już następuje u niego trochę wypalenie tym contentem, no bo w końcu ile można robić cały czas to samo. Mimo wszystko no jego content skupia się cały czas na tym samym, bo, bo jest to oczywiście komentowanie polskich seriali, jakichś komediowych czy coś tego typu. Lecz no wiadomo, jeszcze nie poznaliśmy konkretnej daty co do samego odejścia.
No ale pierwszy raz o samym odejściu opowiedział i dowiedzieliśmy się w najnowszej serii Friza Challengerze, dokładniej z wyciętych z niej scen, gdzie to właśnie wypowiedział się w tym temacie, że po prostu ma w planach odejść, albo w zasadzie miał w planach odejść z internetu i zejść ze sceny po prostu niepokonanym, jak tak to można ująć. Jednak ten temat teraz został ponowiony w najnowszym podcaście na kanale Plotkar, czyli jednym z kanałów na czasie od Konopa, no i właśnie tam Naruciak wypowiedział się dalej w tym temacie.
Ja to powiem wam w ogóle, że chciałem tak odejść, tak żeby za mną tęsknili.
Tak, żeby tęsknili.
Serio?
No, nie chcę tak, wiecie, że już
Mhm.
Aha.
dziesięć tysięcy wyświetleń, ale oglądajcie mnie, błagam was.
A.
Właśnie nie, chciałem tak...
Mm, nie no.
A miałeś taki kryzys, że już chciałeś rezygnować?
Mhm. Miałem, miałem. No, miałem taki moment, że nawet nagrałem film, gdzie się pożegnałem, powiedziałem do widzenia, trzymajcie się. To w ogóle był moment, w którym potem jak wróciłem, to mi spadły wyświetlenia o pięćdziesiąt procent.
Kurczę.
Miałem taki moment, że naprawdę jakby YouTube dosłownie miał takie, no to cześć. I wiecie, no nie.
Nie chcesz? To nie.
I słuchajcie, potem ja naprawdę długo, długo pracowałem na tym, żeby w ogóle odzyskać wyświetlenia sprzed momencie, kiedy pożegnałem.
<laughs>
Tak jakby dużo osób sobie wgrało w głowę, okej, papa, nie żyje.
Mhm. Że już sobie to jakby tam prze przekminili, przeżyli to sobie.
<laughs> I tak, tak, no ale to był taki mój low, A T L totalny, nie? All time low, który miałem, ale no to było związane z tą moją depresją, nie?
A jest.
Którą potem no leczyłem. Raczej inwestuję w lokatę i dostaję procent co roku, jest okej. Więc raczej jestem taki rozsądny, więc tak, poradziłbym sobie. Raczej bym chciał pracować dalej, wiecie o co chodzi, że to
Mhm.
Mhm.
nie, nie mówię, że praca jest moją jakby sensem życia, ale fajnie jest robić rzeczy. A pieniądze to jest pewnego rodzaju nabijanie wyniku trochę, takiego high score'a, to jest ekspisz sobie,
Mhm.
A w
że są. No to wydaje mi się, że jestem w top dziesięć najlepiej zarabiających youtuberów w Polsce, po prostu. Z uwagi na bardzo długi format, który posiadam, że odcinki mają godzinę, że mają dobre wyświetlenia, że, że wciąż tego, ale też no jakieś moje decyzje inwestycyjne, one nie są takie zbyt um, głupie, w sensie no nie inwestuję, nie wiem, w samochody, co uważam, że nie jest jakby e, zbyt rozsądne.
Także no w zasadzie poniekąd odpowiedź na to pytanie dostaliśmy. Co ciekawe, sam siebie pod względem zarobków określił top dziesięć właśnie jak chodzi o zarobki twórców w całym naszym kraju, co jak najbardziej raczej jest prawdą, a patrząc na to, że takie miejsce zajmuje już od wielu lat, myślę, że jego zaplecze finansowe jest na tyle duże, że faktycznie mógłby już odejść w cień, no i oczywiście odejść niepokonanym. Także jak faktycznie zrobi, to dowiemy się zapewne już w praktyce. No a na ten moment to by było na tyle. Staw teraz lajka, subika, no i w komentarzu napisz plotki, a przypnę ci serduszko. No i widzimy się, widzowie, już za niedługo.